Podejrzewam. O ty cholero. Dobra, unikniemy trochę jego ciosów. Czemu ja znowu nic nie mówię? Masakra po prostu. To szybciej, no jednak on. Zmniejszyłem się i gówno mi z tego przyszło. Dobra, jeszcze jedna główka została. Co? Łyso ci teraz. Twój kolega tu leży. Znaczy leżał przynajmniej. Leżeć! Dobra, dobranoc. Dwa złote zęby, czyli dwadzieścia jeden zębów plus różyczka. Czyli trochę nam się zwróciło. Sorry, że tak nic nie komentuję. Kurde, muszę się wczuć bardziej w rolę. Czy tu gdzieś mogę pójść? Nie ma takich świńskich ryjów? <laughs> Cóż za paradoks. Żyrandol w krainie lodowej. Po prostu cudownie. Ktoś tu sobie nieźle urządził. Pewnie jakiś boss. No, nie chcę wiedzieć, co to za boss. Tam widzę jakąś, jakąś muszlę ślimaczą, wielką, ogromną. Jak wypłynie z jej jakiś tłusty owad albo jakiś, nie wiem, płaz, płaziniec, czy cokolwiek, co będzie wy-, przypominało ślimaka. Och, ślimaki są fajne, ale obrzydliwe. Dobra. Co tam jest? <gasps> Mogłem jeszcze pójść na chwilę dalej, zobaczyć, co tam się wydarzy. No nic, dobra. Jesteśmy dalej. Znowu sobie macha kloś, kluczykiem, nie wiem, kto to jest. Pewnie Jigsaw macha tym kluczykiem. <laughs> O nie. O, tutaj już byłem chyba kiedyś. Tylko nie było tak zimno.
Ah, there you are, Alice.
Tu jesteś, Alice. No tak, to ja.
How is the Queen of Hearts like a typhoon?
How is the Queen of Hearts like a typhoon? No tutaj będę totalnie strzelał. Może za mało wczułem się w grę. Both a powerful, cruel, and extremely destructive.
Are you pretending to be dead?
Okej, no chyba tutaj dokonujemy wyboru.
It is yours, but others use it more than you do.
Uh, what is your but uh, others use I more than do you? Uh, underwear. Twoje imię. Your underwear. Twoja łopata, twój długopis.
Cięż, ciężka sprawa, wiecie? Twoje imię dam. O, dobra odpowiedź. Perfect. Chciałeś to usłyszeć pewnie, ziemniaku. Wywar ze świńskiego dupska. Mam nadzieję, że dziś tego nie słyszałem. Jest! Mamy pierwszy, super. Pewnie w pierwszym rozdziale też jakoś mogłem zdobyć to. No i co teraz? Jesteśmy w umyśle Alice teraz, czyli Mind of Alice. Nowy rozdział. <laughs> Nie, wróciliśmy na starym... Co tu mi się stało? Nie! Ślimacza muszla zalepiona bursztynem. Co ja nad morzem jestem? Gdzie teraz? No tak, czekałem na grzybka. Mamy grzyb... No co mi spadasz? Jest grzybek i wszystko jasne. <laughs> Proszę się niczym nie sugerować. Dzieci też oglądają. I statek w butelce, okej. Czyli będzie kolejna zdobycz, podejrzewam. O, jak ja mam się tam dostać teraz? Jezu. Mam nadzieję, że tu nic nie będzie, żadnych potworów. Się chyba pojszczam. Czy tu coś jest? Tam coś widzę, chyba kwiatek na mnie czeka. Będę mógł się uleczyć, chociaż nie ma takiej potrzeby, bo brakuje nam tylko dwóch różyczek, więc, więc to jest niepotrzebne. Przynajmniej ząbki będą. Fajnie. Fajnie, fajnie. O, ale mnie wybiło. Dobra. Czy wiem, jak się czuje Małysz na skoczni? No nie! Zaś ten ziemnia... zie-, ślizgogon ziemniaczany. Zamknij ryj. Jedz. <gasps> Co mnie zmroziłeś, koniu? Nie, wiecie co, będę to upgrade'ował. Świetna broń. Leżysz? Okej. Czekajcie, najpierw się rozejrzę. Gdzieś tu nie mogę wejść. Przypadkiem, tak przypadkiem, całkiem przypadkiem. Czy nie mogę gdzieś tu zajrzeć? Chyba nie. Dobra, idziemy dalej. Najpierw kwiatek oczywiście. Leczymy się, a później... O, fajnie. Najpierw się leczymy, później idziemy dalej. Okej. Okej, teraz tak. Widzę ząb. To jakaś świnka, może tu gdzieś też świński ryj jest. Może próbuję mi to jakoś inaczej yy, pokazać. Mm. Fuck, jak myślicie, tam bym doleciał?
Tak, pięknie. Pójdziemy jeszcze sobie po jakieś dodatkowe... Co tu się dzieje z tym lodą? A! Nie, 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 kuźwa, nie. Nie, cholera. Dobra, jesteśmy na środku. Aha, on się przechyla wraz z tym, jak my na niego wchodzimy. Dobra. Zbieramy wspomnienie, czy coś tam. No nie, zaś ta ryba. Dobranoc. Leżeć, Tyson. Vorpal Blade nas nie zawodzi nigdy. No, jeszcze tu mogę wejść, tylko jak? How? <laughs> Nie gadajcie, że nie mogę tu wejść. Mogę. Dobra, ale się pomiesza... Korytarze mi się trochę mylą. Będę ściemniał. Żebym się nie pogubił. Czy tam jeszcze coś jest? Chyba nie. Dobra, czyli pokonałem rybę, żeby zdobyć kilka złotych zębów, co jest bardzo przydatne, zdecydowanie. Tutaj mogę wejść? Nie. I zdobyłem kilka zwykłych zębów, które też są przydatne. Przynajmniej ja tak uważam. Zobaczmy, ile mamy w ogóle. trzysta trzydzieści jeden, czyli na pewno sobie upgrade'ujemy tę te, te końską głowę. <gasps> Fuck! Co to był za szczupak skandynawski? Jeszcze zginąłem przypadkowo. Wow, to było dobre. Zobaczcie. Nie, ja stąd idę. Uuu, się no czemu ty mi spadasz? Końska grzywo. Znaczy włosy masz piękne, tylko muszę cię jakoś powyzywać, bo, bo reprymendy słowne na ciebie nie działają. To był jakiś duch? Okej. Nie, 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 najpierw tam. Nie chcę wam robić smaka, ale ci, ci co są po obiedzie, nie zrobię im smaka zdecydowanie. Chyba mam schabowe. Tak, bo już czuję jakieś fajne zapachy w kuchni. <laughs> Sorry, musiałem. Musiałem. Jeszcze raz, wybij się spokojnie, Alice, bo jak ja widzę... No nie. Dobra, jestem. Nie wiem, jak to zrobiłem. Jeszcze pójdziemy tam. Pójdziemy tu. Tam chyba coś minąłem. Czyżby to był kwiatek, czy tylko zwykła poświata? No nie wiem. Wyłącz ten tryb, Alice. Wiesz, że go nie lubię. Nie, nie, tu nic nie ma. Zdecydowanie. Muszę jeszcze raz tak wejść tutaj.
Dobra. Hmm. Czy, to, czy, czy ja tu mam się udać? Wątpię. Aha, no w sumie tak. O, tu widzę most kolejny. No tak, tylko po co? Gdzie? Przecież, aha, będę na tratwie płynął, no tak. Troszkę zmarałem akcję. Przynajmniej już wiem, że tam mam iść, tylko... Czemu się tu ślizgasz? To jest tutaj. No tak, dobra. Zaś ten szczupaks. To jest potwornie straszne. O Jezu, teraz się tam będę wlókł pięć godzin. Czy tu jeszcze coś jest do wzięcia? Nie. Dobra. Dobra, dobra. I teraz gdzie mam wskoczyć? Tutaj wskoczymy sobie. Weźmiemy gwiazdkę. O, <laughs> nie tą bronią, Alice, nie przesadzaj, to tylko gwiazda. Dobra, kolejna butelka. Teraz gdzie jest tratwa? Przejdziemy tutaj. Okej. Idziemy dalej. Tu, skręcaj, lewo. Szkoda, że nią nie mogę sterować. No nic. Rakiet fuel, życie mamy pełne. No nie, teraz mi tam będzie szybowo. A jeszcze mogę wejść tutaj. Aha, czyli mogłem sobie przejść tędy. Gdzie, że to coś mnie nie zje. O, jestem na górze, czyli mnie nie zjadło. Dobra, jestem dalej. Co, już tak szybko? Ale naprawdę to jest tyle tych korytarzy, tyle tych przejść, że to naprawdę można się nieźle, nieźle pomieszać w tym wszystkim. Dobra. Czemu to się zawala? Nie. Co z tą rybą? Czy ja mogę sobie w nią postrzelać? Nie, ona jest tylko tak dla picu, ale oczy ma straszne. Jak takie bulwy z ziemniaka. A, czyli ten mam... <gasps> Fuck! No ta ryba jest z drewna w ogóle.
Better come aboard, Alice. We're doomed, of course.
Cześć.
Oh, there's an infinite amount of hope waiting for us.
<gasps> Dwie.
Them there.
Czyli to jest coś podobnego, jak się działo wtedy z osami, jak, jak yy, imbryczkiem sobie lecieliśmy do tego miasta.
They want my ship.
Mam nadzieję, że tu się nie dostaną te bestie, jak to powiedział. Te potworki, te ryby, te rekiny właściwie.
We're almost
Yy, kastylijskie szczupaki.
We'll leave this place and go to Carpenter's show. It's better than gaff. Carpenter promises to seriously can't harm us.
Best dive now, Admiral.
Or the sharks will have us for lunch.
Myślałem, że utoniemy. No fajnie. Wodospad. No tak, Alice. Nie, przeżyję spokojnie. Ja to wiem, że przeżyję. Że się nie macie o co martwić. Alice jest niezniszczalna z cegieł i, i żwiru. Okej, jesteśmy pod wodą, tak? No cudownie. Zamarzniemy na trzysta miliardów lat. Może kiedyś spotkamy Sida. Kto wie? Nie! Tylko nie mówcie, że mam sobie sterować statkiem. Left mouse button, okej. Wtedy płynę, płynę. Chodź tu, chodź tu. O, już ty. Dobra. Wracamy do przyjaciół. Nie, to jest takie dosyć łatwe. dziesięć żyć mam. Spoko. Chyba dużo ich tu będzie, z tego co widzę. Ale śmiesznie płyną. Czy to jakaś sekta jest? <laughs> Czy nie wiem. Odrębna religia morska? Fuck! A natomiast miałem fuksa. O Jezu! No, ścinka, tego nie lubię. Nie! <laughs> To jest trochę postraszyłem. Ale oj, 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 ciężkie to będzie. Jakiś krab w ogóle, nie wiem co to jest. Pięknie. Dzięki za pomoc. Aj, zniszczyłem mu ten. A, mam dziewięć żyć, żeby to przejść. Czyli one mi tak jakby pomagają, tak? Ale ty we mnie nie pakuj, ej, dzięcioł. Najlepiej płynąć górą chyba, bo tutaj mi nic nie grozi. Ciekawe, gdzie Alice się schowała. To mnie tylko zastanawia. Okej. Tu nie strzelaj we mnie, broń Boże, ej, ziomek. Ale coś mi się rozmył obraz. Siedem żyć, kurde, przypadkowo y, zginąłem. Ja tego nie chciałem oczywiście. Znowu ścinka, nie. Fajnie, że te ryby nie są takie y, rozumne, żeby płynąć prosto na mnie. O, super, pod dwa się wpakowałem. Aż, to jest pech.
Dobra. Te kraby aż tak pomocne to nie są. Tak, no, jeszcze we mnie strzela, super. Masz mi pomagać, koleś. Dobra, wypłynęliśmy, wypłynęliśmy na czyste morze. No i a po co mi to było jak tak, jak mam zginąć? No nie. Czyżby był jakiś rozdział pod wodą? Podwodna Alice? Ale chyba każdy chciałby zobaczyć, jak Alice wygląda w pontonie. Tak mi się wydaje. <laughs> Kto jest za, łapkę w górę. Dobra. Co my mamy dalej? Szczerze mówiąc, poprzedni rozdział chyba bardziej mi się podobał. Tutaj możemy tylko sobie po, powalczyć z rybami.
Ow!
Alice ma nowy strój, wygląda jakby szła do ślubu.
My face all over. We're submerged too quickly.
<laughs> Taka mała dziewczynka.
My ship's a wreck, and I am too.
Admirals go down with their ships. In any case, I never knew you for a sailor. If memory serves, you were station master of the Looking Glass line.
Okej.
Sacked from the no
Alice, y, a, Alice. Alice w ogóle chyba urosły skrzela, o ile widzieliście. I jakiś ogon ma ten, co miała ta ryba śmieszna.
Never the Coil of the going in a different direction, my arse spanner, if I had going off the rails.
Mm. Jak chcecie, możecie pisać, nie wiem, nazwy dla, dla potworków. Jak na razie, bo będę nagrywał na bieżąco, aż skończę y, ten maraton odcinków, bo jak wiecie, nie mam neta i nie wiem, kiedy to dodam.
Now on the ship, good old railroad. It's a place engineers asleep at the switch. What I can't hurt me.
Dobra, najpierw dialog.
Say no more. Not as good as a wink. Change the subject. We avoid speaking about the thing whose name should not be spoken.
Hearing something useful about this new train would make for a change.
You don't respect the suffering of others. Go ask your questions and smart remarks to Caterpillar.
I'm sorry, Admiral, really. Please, tell me what you know about the train.
I'll just say we've escaped a contaminating corruption. Count yourself lucky to be down here.
But I don't want to escape. I want to stop it. I must stop it to save myself. And Wonderland too.
Nonsense. Speak more nonsense. Diversions rule the day. The show must go on and so on.
No chyba każdy chce ocalić y, Krainę Czarów i, i jej główną bohaterkę,
Uh, speaking of shows...
You weren't.
czyli Alice.
Yeah, well, never mind. Here's a ticket.
No tylko tak się składa, że akurat w tym let's playu to moja broszka, żeby ją ocalić.
The show can't be dismounted. Use it.
I Krainę Czarów. Deluded Depths. Depths. Okej, co, co ja w ogóle dostałem? Czemu masz ogon? To jest ogon? No tak, kadłub. Statek mi się nieco, mm, że tak powiem, yy, rozwalił. Ja jestem pod wodą, tak? Czy ja mogę... Aha, mogę tego używać pod wodą. Znaczy, tak mi się wydaje, że jestem pod wodą, nie wiem.